Cześć, jestem Magda, jestem stylistą fryzur. Zajmuję się tym około 5 lat. Obecnie pracuję w jednym z warszawskich salonów. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować produkt marki Remington Curly and Straight Confidence. Jest to lokówko-suszarka. Więc tak, tutaj 4 nakładki, o każdej powiem kilka zdań. Tutaj jest nakładka do suszenia, czyli delikatnie podsuszamy sobie włosy. Natomiast lokówko-suszarka, czyli to, co my kobiety lubimy najbardziej, czyli objętość, wygładzone końce. Lokówka, też będę kręcić włosy i tutaj szczotka do idealnego wygładzenia włosów. Jest to baza naszego produktu. Zobaczcie, jak pięknie jest wykończona. Tutaj różowa poświata. Dla mnie najważniejsze jest to, że jest bardzo lekka. Druga kwestia są to tutaj przyciski do lokówko-suszarki, do obrotu. Dwie temperatury, oczywiście zimny nawiew, co też jest bardzo ważne. Ok, to zaczynamy. Słuchajcie, na początek umyłam sobie włosy i odżywiłam je, bo to jest bardzo ważne, żeby zawsze wypielęgnować sobie włosy. Pierwsza nakładka, koncentrator powietrza, delikatnie podsuszę sobie włosy, a później przejdziemy dalej. Ok, włosy zostały lekko podsuszone. Już przygotowałam następną nakładkę. Przed rozpoczęciem pamiętajcie o tym, żeby dobrze rozdzielić sobie włosy. Ja zaczynam od pasm na górze. Sobie je powpinam w ten sposób. Ok, i lecimy.
Zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy tą stroną a tą. Naprawdę końcówka mocno wygładzona, tak jak i na długościach włosów, więc póki co zdaję egzamin. Rozdzielamy sobie kolejne pasmo i lecimy. Ok, i z drugą stroną tak samo działamy, czyli rozdzielamy sobie włosy, tak żeby nam tutaj było wygodnie i nic nam nie przeszkadzało. I lecimy dalej. Pamiętajcie też o tym, żeby nie brać za szerokich pasm, żeby tutaj żadne włosy nie zachodziły za szczotkę. Ja sobie wydzielam troszkę cieńsze i delikatnie sobie tutaj skupiam się przede wszystkim na końcach, tak?
No i jak? Włosy są wygładzone przede wszystkim, końce pięknie podkreślone, więc póki co jestem bardzo zadowolona. Teraz mamy następną nakładkę. Jeśli chodzi o przygotowanie, robimy w ten sam sposób. Ja będę sobie oddzielać już teraz na mniejsze separacje i zaczynamy. Zakręcam sobie włosy w ten sposób i włączam. Też tak samo musicie sobie wydzielać w miarę cienkie pasma. Ja nie zamykam włosa w szczotkę, tylko po prostu sobie zakręcam włos. I dlatego, że macie tutaj obrotową szczotkę i te guziczki, o których wcześniej wspominałam, jesteście w stanie sobie tutaj bardzo fajnie podgrzać ten włos. Chwila i puszczacie. Tak to wygląda z tej strony. Działamy z drugą i z drugą tak samo oddzielamy sobie włosy. Ja robię to na dwie części. W ten sposób, żeby tutaj mi nic nie przeszkadzało. Zaczynam od tyłu i tak samo zakręcam sobie włos.
I ostatnie pasmo, czyli grzywka. Tutaj sobie możemy zamknąć tą grzywkę, przekręcić.
I puszczamy. Więc tak. Efekt właśnie taki, jak chciałam uzyskać, tak też często noszę na co dzień włosy, czyli z delikatnymi falami. Widzicie, że ten skręt nie jest taki, jak kiedyś robiło się na komunie. Bardzo delikatny, więc ja myślę, że tutaj jak najbardziej też się sprawdziła ta wersja. Tutaj mamy ostatnią nakładkę. Jest to płaska szczotka do wystylizowania sobie już włosów, do wygładzenia. Świetnie się sprawdzi zarówno jak na moich włosach, jak i na gęstych, grubych, gdzie pięknie sobie wyrównacie te włosy, podkreślicie końcówkę, więc tutaj też absolutnie polecam. Dzięki nakładkom uzyskałam super efekt, czyli włosy zostały wymodelowane, odbite od nasady, pokręcone, tak, pofalowane. Tutaj ja mam bardzo luźny look, ale to wszystko zależy, jaki chcecie uzyskać skręt. Więc myślę, że każda z Was powinna mieć tą lokówko-suszarkę w domu. Pamiętajcie tak, żeby zasubskrybować kanał i oczywiście do zobaczenia w kolejnych testach. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie na Instagrama. Chętnie Wam tam odpowiem na pytania i dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało. Buziaki!